No, zagramy sobie dzisiaj w małpki, czyli szósty. Kadr nietypowy, bo to nie jest moje pierwsze podejście do tej Odysei. Trochę bardzo się zaskoczyłem D D T w czterdziestej rundzie. Także nie było łatwo. No i poddałem się, bo nie miałem pojęcia na szybko, jak sobie z tym poradzić.
Feels good.
Stwierdziłem, że postawię na supermałpę. Dlaczego? Bo mamy tutaj na trzy w dół taki fajny upgrade, który powinien sobie z nim poradzić. Przynajmniej tak mi się wydaje. Który cofa moby i fajnie sobie z nimi radzi. Wydaje mi się to być odpowiednim ulepszeniem. I um, jeszcze dodatkowo widzikamy. Także ojej, dobra, zróbmy to tak.
Is someone napping?
Trochę H P nam zleciało, trochę dużo, ale się nie przejmujemy, będzie dobrze. Mamy tutaj też trochę boostów, mocy naszych. No jakoś to będzie. Nie powinno być źle. Mamy też dużo insta małpek, więc też mamy spore wsparcie w razie czego.
That feels good.
Ale bardzo się zaskoczyłem tym jednak. Co tam ujrzałem. I uciąłbym teraz i żebyśmy się zobaczyli przy czterdziestej rundzie. Mamy teraz trzydziestą dziewiątą rundę, także prawie czterdziesta. Ulepszyłem ciutkę naszą supermałpkę, która, tak jak myślałem, radziła sobie.
Should we be scared?
Patrząc na ilość gotówki i na to, że mm, Spike Factory też ciutko ulepszyłem, to każdy powinien sobie nazbierać nawet bez dodatku moda, no to bez większych problemów, mm, bynajmniej według mnie. I tak na logikę dałoby się. No też chcę to w miarę bez większej spiny zrobić, tak żeby mi w miarę też wygodnie było.
Oh boy!
Dlatego Snap Cash Mode'a na przykład gram. Bo bez niego mogłoby być bardzo, <laughs> bardzo nieprzyjemnie. No, niestety mamy problem z tymi balonami, ale Po to też nam jest też Spike Factory, żeby radzić sobie z takim problemem bez jakichś tam utrudnień. Wybór małpek też nie jest przypadkowy. Przede wszystkim super małpka nam się przyda pod dwa zero pięć na ostatnią mapkę szczególnie planuję tym grać. W sumie to, to no, powinienem raczej nazbierać, to zobaczymy, jak będzie z tymi pieniędzmi. Główny damage chcę, żeby bił mnie samolot, który będzie ulepszony na dwa zero pięć. Obok niego będzie wioska i będzie wzmacniany przez inżyniera. Ale zobaczymy się w kolejnej mapce, to już końcóweczka. Widzimy się także na kolejnej mapce. Poprzednia mapka zakończyła się, jak dobrze pamiętam, dwoma D T T, także bez jakichś tam większych komplikacji super mapka sobie dała radę bardzo, bardzo dobrze. I kolejna mapka, która jest zdecydowanie trudniejsza. Osobiście mega nie lubię i chyba najlepszą taktyką na nią jest samolot, jak ktoś gra solówki na niej. Wydaje mi się, że nie ma lepszego rozwiązania, czy Impoppable, czy cokolwiek innego. W środek ewentualnie jeszcze Spike Factory pod górę i mapka jest zrobiona. A tańsza wersja to samolocik pod górę i inżynier pod środek, żeby wzmocnić samolot i to naprawdę powinno poradzić sobie bez jakichś tam problemów. Mm, tak. Robimy tak, żeby zaoszczędzić troszeczkę dolarków, bo na pierwsze podejście ich straciłem no trochę, trochę dużo, bo kilka podejść sobie zrobiłem, myślałem, że może się uda. A niestety mm, praktyka zweryfikowała aż nadto dobrze. E, musiałem wymyślić, co tu zrobić, żeby było dobrze. Już zobaczymy się w czterdziestej rundzie, może trochę później. No tak, aby też nie zanudzać niepotrzebną ilością oglądania materiału, a skupić się na tych w miarę najważniejszych momentach, aspektach. I na pewno coś tam koło tej pięćdziesiątej rundy, żeby zobaczyć, co tam się dzieje dalej.
Także widzimy się um, znowu już w mopkach przy pięćdziesiątej rundzie. I coś na co zwróciłem uwagę, jak rundy leciały, mam tutaj ufortyfikowanego D D T. Super mopka nasza pięknie sobie poradziła, ale co miałem na myśli? Przy wyborze małpek mieliśmy dart małpki. I sobie z początku myślałem, że są bardzo słabe małpki, że patrząc na to, co mam do wyboru, to nie ma najmniejszego sensu ich wybierać nawet. Ale jak się nad tym głębiej zastanowiłem, to ta małpka byłaby moją najmocniejszą. I na pewno szłoby z tym zrobić bez e, komplikacji tą Odyseję. I szczerze się zastanawiam, czy to da radę, jeśli chodzi o ostatnią mapkę, e, o te dziesięć fortyfikowanych D D T, badów, nie D T. Bo to, co będę miał, szczerze ciutkę wątpię, ciutkę bardzo. A Paragon do Dart Małpki, który jest dość stosunkowo tani, na pewno idzie uzbierać te pieniądze na niego w tych małpkach. Biorąc pod uwagę oczywiście zainwestowanie w farmy.
Should we be scared?
To wydaje mi się, że to chyba najlepszy wybór i najlepsza możliwość na zrobienie w ogóle tutaj tej Odysei na koniec.
Mine! Mine! Again! Again!
Bo szczerze patrząc na to, co ja tutaj mam, to jest mocne. Jest naprawdę bardzo mocne, ale czy da radę? Szczerze wątpię. Wydaje mi się, że na pewno mogłem coś lepszego, właśnie tą małpkę wybrać. To miało na pewno dużo więcej sensu, bo zastanawiałem się, co, co wybrać, co zostawić i padłem na taki wybór. Ale mogłem, tylko nie pomyślałem. W razie czego najwyżej powtórzę to Odyseję i to biję na szybko do,
Should we be scared? Again!
do tej tam ostatniej rundy i się to pięknie, ładnie zrobi.
Yay, me!
No, lecimy tutaj z kolejną mapką. I to jest dość przyjemne. Tutaj nie powinno być źle, ale tu, tu będzie dramatycznie.
Lecimy dalej i się widzimy przy około sześćdziesiątej rundzie, żeby tam też widzieć mm, różnicę, czym się różnią te mapki, rundy, tak nie powtarzać wszystkiego. Widzimy się znów ciutkę później. Mamy sześćdziesiątą drugą rundę. I co tutaj mamy? Mamy sobie mapkę, ulepszoną tak jak wcześniej. W sumie dorzuciłbym tutaj jeszcze jeden poziom do naszego Spike Factory. I jak planuję zagrać ostatnią mapkę?
Should we be scared?
U, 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 u.
Is someone napping?
Okej. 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 Zrobimy to tak.
Is someone napping?
Aha. Mm, no tak, no tak. Żeby się grało przyjemnie, to trzeba by nie utrudnić życia, co nie? Aż miód zbieram. Zdążę, nie zdążę. Ajajajajaj. Problematycznie bardzo. Wiem, że ta Odyseja jest strasznie dużo kosztuje, ale jednak pucharki, które się dostaje
Yay me!
za tą Odyseję są chyba jednak ciutkę więcej warte niż te dolarki, więc przeboleję to jakoś. Szczególnie, że mam ponad dwieście tysięcy tych dolarków, więc niby mnie to nie boli. Skąd? No za przechodzenie mapek, no. Trochę gdzieś tam się czasu na to poświęciło, czy to do zabicia go, czy po prostu for fun, bo chciało się.
Should we be scared? Again! Again!
No jakoś tak <laughs> wyszło po prostu. I zbliżamy się do siedemdziesiątej rundy. Mam nadzieję, że nie będę musiał jakoś mocno reagować teraz, bo słabo by było. Hmm. I na siedemdziesiątą rundę, nie na siedemdziesiątą, tylko na ostatnią mapkę planuję Insta małpek użyć, to znaczy farm. Mam tu kilka fajnych, które czemu by nie użyć? Głównie te banki. Banków chciałbym się ciutkę pozbyć, więc jeden na pewno użyję. Poza tym coś z tego też użyję na pewno. Mam bada. Poradzi to sobie? Poradzi?
Musiało poradzić, <laughs> nie, nie ma to tamto. Albo sobie radzi, albo kaput. Tak po prostu. Jeszcze snajpera. Ogólnie tych trzech snajperów to jest takie dość dokoksowane combo. Jakoś to przeżyliśmy. Lecimy z kolejną mapką. No ta końcówka tamtej mapki, ojej, no, nie należała do najłatwiejszych, ale widzimy się również gdzieś tam w okolicach jej siedemdziesiątej rundy. Widzimy się znowuż przy wysokiej rundzie. Mamy tutaj aktualnie pada i co robimy? Sprzedajemy naszego marketplace'a, dokładnie Wall Street w naszej mapie. Kupujemy piąty tier do Spike Factory, który sobie już bez problemu poradzić powinien. I grałem farmami od początku, stwierdziłem, że mogą się przydać te pieniądze z tej farm. Mimo wszystko bez nich nie ma co podchodzić do tej mapki. I chyba wydaje mi się, że to było dobre rozwiązanie, jeszcze jednak nie wiem, co nas czeka w tych pięciu rundach. No, które jakby nie patrzeć, mogą nas zaskoczyć wszystkim, patrząc na to, co <laughs> tu się działo, że nic przyjemnego, na pewno nic przyjemnego jest grać w tą Odyseję bez Dab Cash Mode'a, jakichkolwiek boostów, bo byłby dramat, istny dramat według mnie, żeby zagrać tą Odyseję. Podejrzewam, że się da, bo musi się dać, jakby ta gra poniekąd też jest tak skonstruowana, żeby wszystko się dało zrobić bez boostu. Tyle, że czy ja chcę się aż tak męczyć? No ogólnie to nie, nie mam na to zbytniej ochoty. Mm, wolę zagrać bardziej z jakąś tam przyjemnością. Fakt, że są to utrudnienia, nie mówię, że nie, ale co innego grać i się męczyć, a grać i mieć jakkolwiek tą satysfakcję z tego, jakąkolwiek, nazwijmy to, przyjemność. No. Są dwie różne gry od razu i na pewno dałoby się nazbierać na mm, ten paragon.
Bo tu mamy grubo ponad sto tysięcy, to jest coś około stu pięćdziesięciu. No to super małpka też jest dużo. W sumie to coś grubo ponad dwieście tysięcy, jeszcze jakbym farmił od samego początku, co zaraz też również zrobię, włączę sobie szybki start, żeby od początku farmić, powinienem mieć tych pieniędzy dużo więcej. Także widzimy się przy wysokiej rundzie znowuż. Znowuż się widzimy przy wysokiej rundzie. Tak jak i za poprzednimi razami. Co my tutaj mamy? E, mamy dwie mamy wioski. Stawiamy obok siebie. Ulepszona w taki tutaj sposób. Wydaje mi się, że bardzo dobrze. Mamy również samolot, który jest bardzo dokokszony. Jest ulepszony przez inżyniera. Jest ulepszony przez również naszego alchemika i jest naprawdę konkretnie ulepszony. Mamy również dwie farmy, które powstały sobie od początku. Mamy również e, naszą małpkę klejącą. Nie bez powodu ją, bo bije ogromny damage. Hmm. Jeśli chodzi o no wszystko po prostu, to jest przekozacki ten upgrade. Hmm, tutaj z tego co kojarzę, tak się ulepszało hmm, naszą groźną małpkę. I tak. Hmm. Coś tu zaraz wykombinujemy. Raczej nie, tego Batmana nie zrobimy na piątkę. Nawet jakbym sprzedał sobie mm, tą
Should we be scared? Should we? I love those colors.
tutaj farmę
Again, again!
i to sobie poradzi. Wow. Nie sądziłem, że taka końcówka gładko pójdzie, tak to nazwijmy. No, pięknie, ładnie poszło, co nazwijmy. Kasy powinno być zdecydowanie więcej za tą Odyseję, jeśli chodzi o zdobywanie jej przez graczy. Także mamy tutaj bardzo dużo dolarków. Nazwa ze Steama. Pięknie, ładna. Wysoki poziom, bardzo wysoki. Ogromna ilość medali oczywiście. Musi być. I no tyle. To by było na tyle, że do następnego.